Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj witam was dwiema informacjami. W drugiej części filmu przejdę do tematu Montany, jednak na początku zacznę od dodatku Heart of Russia i tego, co możecie tutaj zobaczyć, bo dzisiejszy temat dotyczy fabryki wagonów, które znajdziemy trzy na terenach tego dodatku. Jedna z takich fabryk znajduje się w mieście Tichwin, druga znajduje się w Sarańsku, a trzecią znajdziemy na obrzeżach Moskwy. Warto zwrócić uwagę, że te miejsca będą dosyć duże i będą zawierały też bardzo duże obiekty, do których prawdopodobnie będziemy mogli też wjechać, pewnie po to, żeby zabrać jakiś ładunek albo odstawić jakiś ładunek. Podobne miejsca, dokąd mogliśmy wjechać, już się pojawiały na terenach innych stanów w A T S-ie, czy też gdzie indziej na dodatkach w E T S-ie. Warto zwrócić uwagę na całą szczegółowość i te wszystkie miejsca, które zostały tutaj zaprezentowane, bo wygląda to naprawdę bardzo dobrze i też bardzo ładnie. Jednak niestety nie mamy większych informacji ani żadnych też konkretów, dlatego jeśli chodzi o ten temat, to tyle. A teraz czas na starszy temat dotyczący Montany i tutaj temat dotyczy nowych branż. Pojawiło się tutaj sporo zdjęć, na którym możemy zobaczyć co niektóre prefaby. Jednak oprócz tego, co zobaczymy, S C Software wymieniło jeszcze kilka innych miejsc, z tym, że nie wszystkie mają po prostu zdjęcia, także one będą tutaj po-, losowo się pojawiać. Przechodząc jednak po całej liście zaznaczę te, które po prostu mają, ale myślę, że co niektóre da się już odgadnąć, patrząc na te zdjęcia. Jednak na początku zaczniemy od stacji przeładunków odpadów, gdzie po prostu będziemy dostarczać różnego rodzaju ładunki, no w tym głównie odpady, lub też stamtąd zabierać. Pojawi się też serwis naczep ciężarowych, gdzie będziemy oczywiście dostarczać odpowiednie materiały. Dalej jest lotnisko Great Falls, które znajduje się na południowy zachód od samego centrum Great Falls. To miejsce akurat ma swoje zdjęcie, także możecie je teraz zobaczyć. Z ciekawostek od S C S Software mamy jeszcze taki zapis, że według zapisów Federalnej Administracji Lotnictwa w dwa tysiące dziesiątym roku lotnisko to obsłużyło niesamowitą liczbę ponad stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy pasażerów. Kolejne miejsca to fabryka talku, dalej mamy cukrownię, no i oczywiście elewatory zbożowe. Tutaj też mamy kilka zdjęć, także możecie je w chwili obecnej teraz zobaczyć. Z tym, że tutaj mamy zdjęcia tylko samych prefabów. Kolejne są obszary związane z usługą sieci elektrycznej, miejsca, gdzie produkowany jest gaz silanowy i ostatnie obszary, z których też mamy zdjęcia z gotowych obszarów, jak i zdjęcia samych prefabów, są związane z materiałami związanymi z krajobrazem, wyglądem, dekoracjami i tym podobne. Także taki tutaj post dostaliśmy od S C S Software na temat Montany. No to oczywiście czasem będzie dopiero się rozkręcać, no jak popatrzymy sobie na historię, to zawsze jak pojawiły się pierwsze posty, to głównie na początku widzieliśmy prefaby albo ledwo dokończone obszary, a z czasem oczywiście można zobaczyć to, co między innymi teraz Heart of Russia, czyli prawie gotowe tereny. Z postów to tyle, no i jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie, również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.